W naszym kraju potwierdzono kolejne trzy przypadki zarażenia koronawirusem. Aktualnie liczba potwierdzonych przypadków zarażenia w Polsce wynosi dwadzieścia pięć osób. Co prawda sytuacja nie jest jeszcze tak drastyczna jak w innych państwach, ale to wcale nie oznacza, że jest mniej poważna. W wielu miejscach na terenie całego kraju w celu zapobiegnięcia rozprzestrzeniania się wirusa zaostrzono procedury bezpieczeństwa. Przykładem jest Szpital Specjalistyczny w Kościerzynie, w którym kilka dni temu wprowadzono ograniczenia odwiedzin chorych na wszystkich oddziałach. Obecnie odwiedziny nie są już tylko ograniczone, ale obowiązuje ich bezwzględny zakaz.
Z polecenia również wojewody przy, mamy w tak zwanej podwyższoną gotowość do ewentualnej pracy na przyjęcie pacjentów z koronawirusem. Wiele rzeczy tutaj się dzieje w szpitalu, między innymi na przykład zabroniliśmy odwiedzin na oddziałach szpitalnych. Wynika to z tego, że na przykład nasi pacjenci często są bardzo osłabieni. I przykładowo, gdyby przyjechał jakiś wnuczek, który odwiedzi dziadka bardzo chorego, mógłby z Włoch ten wnuczek mógłby zarazić. Druga rzecz jest taka, przygotowujemy w starym pomieszczeniu po stacji dializ taki oddział obserwacyjno-zakaźny, który będzie miał osobne jakby dojścia ze sprzętem dla ewentualnych pacjentów już zakażonych, zarażonych. Przy czym podkreślam, na dzień dzisiejszy obowiązuje instrukcja, że ktoś u siebie podejrzewa em, chorobę koronawirusową, to nie powinien się do nas zgłaszać, bo, a nawet do przychodni, do pogotowia, tylko bezpośrednio do szpitala zakaźnego, ewentualnie skonsultować się na infolinii lub porozumieć się z najbliższą stacją sanitarno-epidemiologiczną. Chodzi o to, żeby ten pacjent, podejrzewając u siebie, nie zaraził inne osoby, a w szpitalach jest najwięcej właśnie osób, często bardzo obciążonych i chorych. Czyli namawiamy, powiedzmy, potencjalnych chorych na koronawirusa, że na dzień dzisiejszy obowiązuje jak najdalej od poradni, od przychodni rejonowych i lekarzy rodzinnych, od szpitala i tak dalej, kierować się tam. Natomiast my przygotowujemy się na taki czarny scenariusz, to znaczy być może szpital na przykład zakaźny wyczerpie swoje miejsca, będzie narastała lawinowo liczba zakażonych i wtedy kolejne szpitale będą uruchamiane, albo oddziały, albo całe będą zamieniane na szpital zakaźny.
Pracownicy stacji epidemiologicznych na bieżąco kontrolują stan zdrowia osób zgłaszających się z objawami grypopodobnymi. Jak informuje Grażyna Greńke, szefowa kościerskiego sanepidu, na tę chwilę w powiecie kościerskim nie potwierdzono jeszcze żadnego przypadku zarażenia.